trzynastego października Lechia Gdańsk rozegra sparing z Metalistem Charków. Spotkanie odbędzie się na P G E Arenie. Metalist jest czołową drużyną Ligi Ukraińskiej. W sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście doszedł do ćwierćfinału Ligi Europejskiej. Sebastian Madera, piłkarz Lechii Gdańsk. E, można powiedzieć, że Lechia Gdańsk bardzo dobrze rozpoczęła sezon. Nie ma, e, kryzysu w zespole pomimo porażki i remisu.
Nie, myślę, że to jest zespół, który przyszedł nowy trener, próbuje stworzyć tutaj swój zespół, swój, swój charakter, także nie, nie możemy też na to liczyć, że będziemy wygrywać każde mecze. Na pewno będą takie momenty, że lepsze i słabsze, tak jak to jest w sporcie i, i myślę, że cały czas jesteśmy na dobrej drodze, żeby, żeby to wszystko szło do przodu i, i cały czas pracujemy, wiemy, że idziemy do przodu, także wszyscy są dobrej myśli, żeby, żeby, że, że wszystko zazębi się i będziemy coraz wyżej w tabeli z meczu na mecz.
trzynastego października zagracie z wymagającym rywalem z Ukrainy, z Metalistem Charków. Jak widzisz, e, rywalizację z tym zespołem?
No na pewno Liga Ukraińska jest bardzo silną ligą, siłową, fizyczną, także po meczu z Barceloną mamy kolejny fajny sprawdzian przed sobą do zagrania. Na pewno będziemy znowu mogli sprawdzić swoje siły na tle klasowego zespołu. No i fajnie, że, że jest taki mecz, bo będziemy mogli też podtrzymać rytm ten meczowy. Nie będziemy musieli siedzieć w domu, czekać na następne mecze, tylko będziemy mogli sobie popracować i sprawdzić, na co nas stać na tle klasowego zespołu. Od takich się najlepiej nauczyć, na takim poziomie zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje, jak to trzeba pracować i, i zobaczymy, czego nam jeszcze brakuje, co mamy w miarę dobre, także jak najbardziej cieszymy się z tego meczu.
W drużynie pojawi, pojawił się nowy piłkarz, e, Tsubasa Nishi. Jak oceniasz jego umiejętności piłkarskie?
Na pewno dopiero drugi trening jest z nami, także nie będę go za bardzo oceniał jako zawodnika. Na pewno jeżeli trenerzy go wzięli, to coś w nim widzą i pewnie zobaczą, e, czy przy, przyda się do naszego zespołu.
Na koniec zapytam o szalone pomysły Michała Probierza, waszego trenera. Czy zdradzisz, e, jego sekretne <laughs> treningi, taki trening o trzeciej w nocy?
A, no to też tak właśnie było, ale to było normalne, ponieważ mieliśmy na następny dzień mieć zaplanowany trening, a drugą podróż przebyliśmy, dlatego trener wolał tutaj skończyć to, żeby następny dzień dać wolny, także woleliśmy nawet tak, żeby, żeby tak się stało, bo to nie był taki trening mocny, tylko taki regeneracyjny, taki spokojny, także zrobiliśmy, a następny dzień mogliśmy sobie już w domu odpoczywać, nie musieliśmy się zrywać do, do, do treningu takiego porannego, czy, czy mogliśmy sobie spokojnie zaplanować cały dzień, odpocząć i fajnie. <laughs>